Drodzy, hejka moi... Nie, czy to... Nie, co się stało? Hejka moi drodzy, z tej strony Margarita i kto dzisiaj ze mną jest?
Lena Kitty Animation! Dzień dobry, mordeczki!
I nie wbiliście niestety czterech łapek w górę, no ale trudno, no życie. Zrobimy, dlatego że jest, słuchajcie, update nowy. I ja, słuchajcie, coś z tym spróbuję zrobić, coś z tym spróbuję... O, to są boksy! Dobra, później sobie kupimy.
Nie widziałaś o tym? Jak to susza!
sześć ka! sześć ka dostałam! Kości! To!
Dobra.
Ej, słuchajcie, otwieramy tego za sześć tysięcy chyba, co? Tak.
Otwieraj!
W sumie nie. Robię tak, że kupię sobie na coś innego tysiąc, a tak to kupię sobie pięć tysięcy. Zobaczymy. Co mamy w boksie? Epic, Unlock, Lampard. Słuchajcie, kupujemy, kupujemy o to.
Chcieli mi tutaj dać?
O to. Co?
Susa nie... Dobra, to wiecie co?
O to kupujemy. Ostatni boks na dzisiaj.
Kupujemy. Dzisiaj widzowie gramy sobie.
Rare! Oh my god! Patrzymy na te dwa skiny.
Gosia, jesteś tam?
Ej, słuchajcie, bo jakby kupiłam psa, ale go już nie mam. Jakby kupiłam psa.
Siadaj do autobusu.
Ej, patrzcie. Będziemy teraz tym Tigo. Będziemy chodzić Tigo, Tigo, Tiririgo. Jedziemy! Tak? Jedziemy. For the... Jeszcze nie jedziemy, serio.
Trzy i trzy i dostanę więcej.
Jesteśmy tu! Ludzie, my tu musimy zbierać, patrzcie!
Gosia!
Słuchajcie, robimy ewakuację, dlatego że przypadkowo Lena Kitty Animation, no niestety przypadkowo coś nakliknęła. Hmm, ciekawe czemu? Hmm. Słuchajcie, otwieramy chyba jeszcze jednego boksa. No, otwieramy. Co dostaniemy? I co to ma być? Ciągle to samo! Słuchajcie, i otwieramy jeszcze tego. I co dostaniemy? Oreo, come on!
Nic.
Serio?
Gdzie jesteś?
Otwieramy, otwieramy coś pod axolotle. O, to jest głupie. Słuchajcie, i otwieramy ostatni box. Czyli o ten. Co z niego dostaniemy? Rare Unlocked Obi. Obi. <laughs> Słuchajcie, jeszcze otwieramy tego boksa.
I Lama! I otwieramy ostatni boks na teraz. Co dostaniemy?
Idziemy do autokaru.
Rookie! Rookie, rookie! Słuchajcie, ja wam nie...
No, oprócz tego egzotu.
Słuchajcie, nie będę wam pokazywać tej mapy, dlatego że my nie będziemy na przykład o, o, przechodzę sobie, tylko my cały ten odcinek otwieramy boksami. O to chodzi! Słuchajcie, jak mówiłam, ja nie będę nagrywać, czy takie rzeczy robić, ale tam w ogóle pies jakiś poszedł, co on robi, tego nie, nie wiem. Y, no to słuchajcie, y, nie będę nagrywać map w ogóle, po prostu otwieramy boksy, bo to jest, bo o to chodzi teraz w tym odcinku. Ludzie, posłuchajcie sobie tego. Przypadkowo, patrzcie, patrzcie jakim ja jestem niemądrym ocelotem. Słuchajcie, po, y, zobaczyłam i, ta, i powiedziałam Lama! A to był pies. I Lena Kitty Animation to wiedziała, nie ja. Słuchajcie, ja się boję, dlatego że mam low energy, ale za to Lena Kitty Animation dzielnie walczy.
Zaatakuję ciebie.
I wcale to nie są jej krzyki, prawda?
<laughs>
What are you doing? Co tu się dzieje? What is be that? Co, co tu się dzieje?
Czemu mi się tak, czemu mi się tak baguje?
What? Czemu to się tak aż tak baguje? What? Widzowie, ja tam weszłam przypadkowo. What the... Słuchajcie, my mamy już dwa tysiące.
Slo.
No weźcie ludzie, tylko pięć, cztery szczury, dacie radę, no. To się nazywa miasto. Co ty pleciesz bzdury? On się nie nazywa Animal Control. On się nazywa A C.
Nie, patrz, on się tu nazywa Animal Control. Czy ty to widzisz?
To jest dla mnie A C.
<laughs> Nie, ale jest głupie.
Dla ciebie on się nazywa Animal czy Anime Control?
Animal.
Animal, no widzisz jak ty mówisz, no anime. <laughs> Jestem piratem. Jakie ani... Animal Control? To jest Anime Control, Boże! Nie Animal Control, w ogóle mamy już trzy tysiące. Nie Animal Control, anime, mówię ci to jakiś pięćdziesiąty raz chyba, no. Słuchajcie, będziemy robić tego bossa, ale nie będę tego pokazywać, bo w końcu to jest odcinek o boksach. O, helikopter w miejscu, patrzcie! Helikopter w miejscu!
O, patrz!
Ostateczny cio-, cios zadałam ja! I, od ra-, i teraz już będą boksy.
Brawo.
Teraz będą boksy! Ej, patrzcie, chwila, przed boksami chciałam wam tylko powiedzieć, tylko my przetrwaliśmy z Leną Kitty Animation.
Of course.
What? Słuchajcie, otwieramy boksy! No to tak, otworzymy sobie tego najpierw za sto.
No i to z nim dostaniemy? <clears throat> Tego samego. Otwieramy ciebie znowu. Bo to jest dla piesków. No i dostaliśmy Oreo. Teraz ten. O, ten. Kupimy też dwa.
Dobra, widzowie, um, otwieramy.
Lana!
Otworzymy sobie wszystkie. Naprawdę, zrobię to dla was.
Otwieramy sobie za dużo boksów.
Otworzę wszystkie.
To sama Lana? Dobra, kupujemy jednego za tysiąc.
I co? I patrzymy na to.
On zawsze mnie, mi daje jednego.
Bo, bo uzbierałam cztery tysiące, prawie pięć tysięcy, ale trudno.
<gasps> Dostaliśmy Huskera!
Tworzymy sobie to.
Pamiętajcie, że jeszcze teraz wszystkie te skiny. Sprawdzamy. Co? Nie mamy jeszcze kości za dwa tysiące, kurde. No szkoda, no.
O mi rare.
Chwila.
Serio coś takiego.
Dobra.
Dobra, teraz to.
Otwieramy znowu tego.
Kosztuje jeden, jeden tysiąc. Widzowie, otwieramy i...
Dostaliśmy Pigona, czyli epickiego.
Bob, ale ja już mam Boba.
Za darmo.
Mm, słabe, powiem wam.
Humi zombu bum bum bum.
Słabe.
Humi dama bum bum bum.
Dobra, wie, otwieramy.
Jeszcze ten.
Oreo.
Oreo znowu.
Oreo, ja nie mam Oreo.
Ej, w ogóle wiesz, że na Kitty animacją, że ja tu trafiłam tego Pigona?
Jeszcze nam to zostało.
Ja tu trafiłam tego Pigona.
Otwieramy.
Pug! trzynaście procent na Puga.
Obi, ale ja już mam Obi.
Dobra, jeszcze cztery takie boksy.
Dobra. Wiecie co?
No, co dostaniemy? Human Bum Biru.
Ja to robię tylko dla was.
Dobra, ale sprawdźmy.
Otworzymy sobie tyle, aby zdobyć go gołębia.
Słuchajcie, my już tutaj wszystkie mamy. Otwieramy ten.
cztery procent. Tak, robię to dla was.
Chciałabym tego za pięć.
Bob.
Obbi, już ciebie mamy.
Og.
Dobra, teraz błagam, błagam, błagam.
Og. Nie mam Poga.
pięć procent. pięć, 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 pięć.
Dobra. Otwieramy.
Obbi!
Chihuahua.
Obbi, zaczynam ciebie nie lubić.
Chihuahua. Nie się wysłowić. Przepraszam.
As.
Jorki. Ja już mam prawie wszystkie.
Ładny nawet. No ale błagam coś za pięć procent, no.
Tylko potrzebujemy tego gołębia. Gołąb.
Ach, dobra, nie otwieramy.
No Oreo, mamy Oreo.
Tego tysiąca nie mam.
Dobra.
Dobra, to słuchajcie, wystarczyło.
Widzowie, nie. Robię to dla was. Będziemy otwierać.
Wystarczy nam tylko ten.
Aż zdobędziemy tego gołębia.
Tylko ten za pięć procent.
Tylko że nam się wyczerpie kasa.
No Obbi, już ciebie nie lubię.
To będzie po tym.
Nie lubię ciebie. Nie lubię. Otwieramy, otwieramy.
Dobra, widzowie.
Dobra, słuchajcie.
Otwieramy, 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 otwieramy.
Ja tu jeszcze trochę pootwieram i powiem wam, kiedy trafię tego za pięć procent, nie?
No kurde, ciągle ten York. W ogóle jest trzy procent. Ale ja bym wolała tak.
Słuchajcie, testujemy nasze skiny.
Dobra, widzowie, wiecie co? Wtedy nam zostanie tylko pięćset złotych, ale robię to dla was, otwieramy to.
Patrzymy, patrzymy na nasze skiny. Patrzymy na nasze skiny. Trafiliśmy tego, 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 który jest epic.
Widzowie, to jest tylko i wyłącznie dla was. Naprawdę. Dobra, to jest drugi. Czemu w ogóle nie traci kasy?
Uuu, epic. Tego, to jest nasza Lana, to jest Obbi. Słuchajcie, i dostaliśmy jeszcze takiego Croki.
A, to nie. Co?
Jeszcze takiego Ash, chyba go już pokazywałam, nie pamiętam już.
On zadaje.
Słuchajcie, mamy już wszystkie y, te, mamy już, pokazałam wam już wszystkie te i ten mi się najbardziej spodobał. Patrzcie, Lena już, Lena Kitty Animation już tam myśli, nie zdobyłam czegoś, muszę to zdobyć! A ja wam nawet pokażę, że to ona, widzicie, widzicie? Już tu sobie chodzi, chodzi sobie, coś tam kupuje.
Już nie widzę.
Słuchajcie, jeszcze otwieramy tego boksa, gdzie są czapeczki. Dostaliśmy łódeczkę, teraz patrzymy, jak wygląda.
Dobra, nie mam siły.
Słuchajcie, mam nowy outfit, wyglądam tak. Słuchajcie, to było na tyle, więc yy, żegnamy się z wami Kitty Animation właśnie.
Baja!
I słuchajcie, jeżeli wbijecie cztery łapki w górę, to będzie kolejny odcinek. Ale pod warunkiem, że będzie coś nowego. Pa, patki!